Dzięki tym mechanizmom wiru, weta, inicjatywy i referendum można wymusić coś, co ja nazywam naprawą Rzeczpospolitej. Polski Trybunał Stanu praktycznie nie funkcjonuje, nie istnieje. W ciągu dwudziestu paru lat, rzekomego więcej, 20, prawie 30 lat istnienia tak zwanego Trybunału Stanu, skazał on chyba tylko jedną, może dwie, no, na pewno nie więcej niż dwie osoby, chociaż Państwo wszyscy wiedzą, że polityków, którzy powinni znaleźć się przed Trybunałem Stanu i którzy powinni odpowiadać za zbrodnie stanu, jest cała, cała rzesza. Dlaczego tak się dzieje? No, bo politycy sami kształtują prawo, które dotyczy ich odpowiedzialności. I tutaj znowu można zmienić, można wymusić odpowiednie zmiany ustawodawcze, które spowodują realną, prawdziwą odpowiedzialność i polityków, i urzędników. Urzędnicza odpowiedzialność też jest jedną wielką fikcją w Polsce. Doprowadzić urzędnika do tego, że odpowiada z własnym majątkiem za szkody, które wyrządził, jest praktycznie niemożliwe. Tymczasem można to prosto i łatwo zmienić. Jeżeli urzędnik spowodował szkodę ze swojej winy umyślnej, to odpowiada całym majątkiem. Jeżeli nie z umyślnej, może tak się zdarzyć, wina nieumyślna też może wchodzić w grę, to do pewnej wysokości, ale tak czy inaczej zasada powinna być prosta. Spowodowałeś szkodę, naruszyłeś czyjeś prawa, odpowiadasz jako urzędnik, odpowiadasz w zależności od tego, czy miałeś tego świadomość i wolę, a więc zamiar bezpośredni, czyli miałeś winę umyślną, no to możesz odpowiadać w pełnej wysokości szkody, jeżeli to była wina nieumyślna, to w innej, ale tak czy inaczej tutaj można prosto i łatwo wprowadzić jasne mechanizmy, cywilizowane mechanizmy odpowiedzialności i polityków, i urzędników za szkody wyrządzone swoimi działaniami.